Ja miałem takie wrażenie, że bramka zdobyta przez Ronalda Araujo to jest rewanż za Francesco Acerbiego, bo on też był zamieszany w tego gola na Giuseppe Meazza. To była też 93. minuta meczu. Co ty pomyślałeś, kiedy Araujo trafił do siatki?
Powiem szczerze, że jakbym miał się zamienić, to wolałbym, żeby Acerbi nie strzelił, wiesz? <laughs> Troszkę inna waga bramki, ale ulga duża, bo zagraliśmy nie najlepszy mecz, a w takim nie najlepszym momencie, jak udaje się te mecze przepchnąć, to jest duża ulga i duża radość.
Czy to było typowe corto muso dzisiaj?
<laughs> Myślę, że Max byłby dumny, chociaż troszkę za mało szczelnie było w obronie, żeby Max był zadowolony, ale no udało się, corto muso.
Czasem wynik fałszuje rzeczywistość, bo można być ukontentowanym po tym rezultacie, ale z gry nie. Co jest nie tak z Barcą?
Ciężko powiedzieć, na pewno nie jesteśmy w najlepszym momencie. Ostatni mecz z Sevillą był tragiczny, dzisiaj też graliśmy, uważam, poniżej naszego poziomu. Mamy troszkę problemów w defensywie, ciężko jest nam mieć presję na piłce i ta wysoka linia przez to też sprawia problemy. To nie jest tak, że wysoka linia, tylko fakt, że gramy wysoko, a nie ma presji na piłce. Ale nic, myślę, że stylu swojego nie zmienimy, trzeba go poprawiać i ulepszać to, co zrobiliśmy źle w ostatnich tygodniach i to powinno przynieść rezultaty.
A to nie był jeden z takich meczów, kiedy aż byłeś zdziwiony, że rywale marnują tyle sytuacji? Powiedzmy oko w oko będąc z tobą?
Z jednej strony byłem niezadowolony z tego, że tyle sobie tworzą, ale byłem zadowolony bardzo z tego, że tyle marnują. Oby jak najwięcej przeciwko mnie marnowali.
Grzegorz Krychowiak na premierze twojego filmu powiedział, że skoro Robert Lewandowski załatwił ci transfer do Barcelony, to on czeka, żebyś ty mu załatwił transfer do tego klubu.
Oj, ciężko będzie, <laughs> będzie bardzo, bardzo ciężko.
Nawet w obecnej sytuacji kadrowej.
Myślę, że nie te lata, wiesz? Myślę, że parę lat wcześniej, kiedy Grzesiek był jednym z najlepszych pomocników w La Lidze, to było to łatwiej. Teraz raczej cieszę się podróżami do Arabii Saudyjskiej, widziałem tam ze znajomymi jeździ. No ma inne wyzwania przed sobą teraz.
Dziękuję bardzo.